Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku ze Skibidi Toilet Tower Defense i dzisiaj mamy niesamowicie fajny pomysł, bo generalnie napisaliście go na propozycję na odcinki na moim Discordzie. Na Discordzie macie też dużo losowań, na które zapraszam. Macie link w opisie na all my links, macie do Discorda, do Instagrama, do Steama, wszędzie możecie mnie znaleźć, więc zapraszam do opisu. Macie tam jeden link do wszystkich moich rzeczy. Tam mam wypisane te oficjalne, także nie dajcie się nabrać na inne skamy, pamiętajcie o tym. No i słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie na... I właśnie tak się zastanawiałem gdzie, ale z tego co jakby to wyzwanie mówi nam, że nie możemy nigdy ulepszyć żadnej jednostki, więc wybrałem sobie pięć jednostek przed nagraniem i ogólnie kamera Spider, Large Scientist Cameraman, gdyby nam ktoś przeszedł, to by leczył bazę, to nie jest takie złe. Inżynier będzie mega, bo czterech postawimy, to mamy dwa tysiące H P z turetów, z jednostek, które będą biegły. Kamera Heli nie miałoby sensu, bo miałoby tylko dwieście H P, razy dwa to czterysta. Więc tutaj musiałem się bardzo dobrze przygotować i pomyśleć, co chciałbym zrobić. Ogólnie tak się zastanawiam właśnie między Tytanem Cameramanem a Upgraded Tytanem Cameramanem i chyba wezmę jednak Upgraded, bo na początku damy sobie raczej radę. Secret Agent po to, żeby po prostu jak coś nam przejdzie, to walniemy za sto tysięcy obrażeń. To jest bardzo dobre, to nam się mega przyda. Więc idziemy na pustynię, bo wydaje mi się, że na innych mapkach nie ma szans zrobienia tego challenge'u. Serio, to by było niemożliwe, więc po co robić coś, co jest niemożliwe? Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba i w tym momencie lecimy z odcidasem bardzo grubym, bo jeszcze nigdy nie grałem w Toilet Tower Defense i nawet na pustyni to będzie trudne, bo wiecie, pustynia to jest coś, co też bardzo, bardzo dobra. Postawmy, myślę, na początku samym inżyniera. Ja od razu go stawiam, czekamy chwilę i zaraz dajemy autoskipka, co nie, żeby tam się zrespiło chociaż tego troszkę. I słuchajcie, um, mogłem, mogłem też wziąć scientistów, ale tak, bo to by też było niezłe, nie? Żeby mieć dużo kasy i wtedy móc przestawiać ciągle te jednostki, bo nie mogę ich ulepszać, ale mogę przecież usuwać i dawać w inne miejsce i ciągle, wiecie, jak będą mi uciekały skibidi, to będę za nimi biegł. Także jakoś postaram się to zrobić. I co chciałem powiedzieć, pustynia też wcale nie jest taka łatwa, bo ona jest na hardzie i słuchajcie, są tutaj boss toalety i tak dalej, G-Man też jest, więc myślę, że to jest idealne miejsce, żeby taki challenge'ik zrobić. I ogólnie tak sobie myślę, czy nie zrobić kamera Spider. On jakby ma duży, bardzo duży zasięg i za trzysta dolków, no to całkiem niezła cena. Patrzcie, ja, jadą samochodziki i rozwalają póki co nasze small toilet. Musiałem się do tego challenge'u dobrze przygotować. Nawet nie wiem, czy, czy go wygram, wiadomo, ale słuchajcie, Secret Agent nam na pewno pomoże, jeżeli chodzi o jakiś wjazd, jak będzie coś grubego, jakiś zbyt duży skibidi toilet. Muszę też uważać, bo na autoskipie nie ma tutaj zasady grania tylko na autoskipie, więc będę mógł sobie tego autoskipa czasem wyłączyć, no bo wiadomo, niekiedy to już może mnie doprowadzić do czegoś y, złego, bo po prostu nie dam rady. Ale słuchajcie, dam autoskipa, bo chcę tutaj kamerę postawić i patrzcie, w tym momencie mamy kamera Spider i moim zdaniem to już powinno bardzo ładnie działać. Ten kamera Spider ma chyba zasięg tutaj też, więc jakby nawet przeszli, to, to wiecie, to dostaną. No ale mamy samochodziki.
Mamy tak zwane kamera rover i ten kamera rover, no to jest właśnie od inżyniera. Ja tych inżynierów postawię sobie tutaj jeszcze więcej. Czterech inżynierów, żeby tych samochodzików leciało dużo, tylko że później będę bardziej polegał na chyba upgraded Tytanie Cameramanie. Mogłem wybrać jednego Tytana, Tytan Cameraman byłby tani, byłby fajny też, bo by szybko można było go mieć i za tanioszkę można by go było przestawiać ciągle, ale upgraded Tytan myślę, że się przyda, bo bez tego chyba ten challenge by poległ, jeżeli przyjdzie na moment jakby wiecie, na G-Mana i Boss Toilet, bo wtedy będziemy mieli przerąbane. I teraz tak, robię czterech inżynierów, robię totalną masakrę inżynierów. I teraz ci inżynierowie będą sobie już stali, ja już nie muszę ich przestawiać, no bo po co? To i tak respi w tym samym miejscu. Patrzcie, cztery piękne autka wyjeżdżają, także po pięćset H P, także mamy zawsze dwa tysiące H P do zadania dla Skibidi Toilet. Jak tutaj lecą na przykład po sto H P mają, patrzcie, to wszystko by było zjedzone przez te cztery autka, także myślę, że to będzie naprawdę okej. I powiem wam, że się jaram, bo naprawdę, no, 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 no jest fajny, jest fajny challenge, to jest coś, co, to jest coś innego, nie? Teraz tak, Large Scientist Cameraman. Wydaje mi się, że możemy go postawić jakoś tutaj. Dobra, dajmy go tutaj. Niech on sobie strzela, on strzela co ile? Co pół sekundy, okej. I ma czterdzieści obrażeń, ale leczy moją bazę. Gdyby coś przeszło jednak, jakimś cudem, to wyleczy bazę i będzie okej, co nie? Także to jest dla mnie bardzo ważne. I teraz tak, mamy tych, jeszcze jednego mógłbym dostawić, ale one niedużo biją, to, to jest bardziej do leczenia. A, i go można chyba tylko jednego, no właśnie. Więc i tak go nie dostawię i tak. Ogólnie kamera Spider mógłbym dostawić, więc raczej dostawię kolejną. No i słuchajcie, Secret Agent będę na pewno go potrzebował, pana sekretnego agenta i upgrade Tytana Cameramana. Daję autoskipa, żeby było trudniej, bo widzę, że dajemy radę. To jest dziwne, ale dajemy radę, naprawdę. Patrzcie te rowery. Ej, one wjeżdżają w te skibidi. No może szybko padają, bo nie mogę ulepszyć inżynierów, wiadomo, to jest challenge, ale i tak nawet nieźle to idzie, powiem wam. Dobra, i teraz tak, jeszcze jeden spider, dobra, jeszcze jeden spider. Razem mają trzysta obrażeń teraz, co nie? Idąc y, właśnie tym tokiem rozumowania, jak damy trzy, no to mamy trzysta obrażeń, prosta sprawa. I wszystkie mają ten sam zasięg, wiadomo, ale co pół sekundy mamy po te sto obrażeń, czyli mamy łącznie, można powiedzieć, sześćset obrażeń na sekundę, także bardzo okej. I teraz moim zdaniem na autoskipa dalej chyba dajemy, wiecie? Bo wiadomo, będę miał trudno, ale troszkę trzeba utrudnić, bo widzę, że o, już leczy naszą bazę, bardzo fajnie. No niestety tylko za pięć H P, bo go nie ulepszę, ale zaraz postawimy upgrade Tytana. Myślę, że e, właśnie myślałem, czy tutaj, ale chyba jednak na początku, wiecie? Bo nie mogę go ulepszyć, więc jego zasięg nie będzie jakoś bardziej lepszy, tutaj się nie rozejdzie po tej mapie. Ewentualnie tutaj też by oddawał, wiecie? Tylko tutaj postawiłem tego kamera Spider. Gdybym dał tutaj, może w taki sposób nawet, on się tutaj też by siedział, więc może... Dobra, dajmy go, dajmy jednego, niech już sobie siedzi. Na autoskipie widzowie gramy, tylko nie możemy za dużo, bo wiecie, dalej są lagi, ale na update'cie już ma ich nie być, także mam nadzieję, że tak też będzie, że już nie będzie aż tak lagowało. No i teraz tak, kolejny kamera Spider. Moim zdaniem to Spiderka byśmy dali też tutaj, wiecie, żeby on sobie troszkę pobiegał, mm, też na początku, żeby bił te skibidi toilet. I póki co jest dobrze, dwunasty wave'ik, znaczy dobrze, no nie jest tak do końca super, ale, ale nie idzie tak źle. Więc zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Aktualnie Nawet sobie radzimy. Lecą te, lecą te rowery, tutaj mamy Tytana, więc raczej damy sobie radę. Tak mi się wydaje, że nic się takiego nie stanie, bo damy jeszcze tutaj kamera Spider. I pamiętajcie, że możemy przestawiać jednostki, więc wiecie, zawsze mam opcję, żeby usunąć jednostkę i wrzucić Secret Agenta, agenta, jak będzie grubo, nie? Jak już będzie naprawdę no, słaby moment, to wtedy sobie wrzucimy. To będzie trwało długo, wiadomo, więc ja sobie tutaj spróbuję to przejść nieco dalej. I zaraz, widzowie, zobaczymy, jak to dalej będzie szło. Widzę, że tutaj, nawet tutaj już mamy problem, bo idzie dużo tych spiderów i nie ma żartów, to serio, serio jest mocne. Ale tutaj damy sobie radę, myślę, że na, może nie tyle, że na pewno, ale jest duża szansa, że damy sobie radę, co nie? Bo ten tytan całkiem nieźle smaży, wiadomo, nie smaży jakoś dużo, bo dwieście, ale to i tak jest dużo. Widzowie, Skibidi Toilet są bardzo blisko mojej bazy i tutaj może być problem. Tutaj naprawdę może się zadziać coś bardzo niemiłego, więc dostawiamy kolejne kamera Spider i staramy się wybronić, ile się da. Mam za dużo już y, jednostek. Dobra, czy ja w ogóle... O nie, ja nawet nie zdążę, widzowie, widzicie, także bardzo ciężko jest to zrobić, ale powtórzymy ten challenge'ik i wezmę nieco inne postacie. Zobaczymy, czy jakby stawianie bardziej z przodu nie dałoby nam więcej przewagi. Dobra, widzowie, tym razem mam nieco inny plan i na pewno skorzystamy z głośniczka, to na sto procent, który będzie od razu tutaj, więc dajemy skipa, nie idziemy pod inżynierów, tylko pod Tytana Cinemamena. On będzie bardzo słaby, bo bije dwa tysiące, co będzie dobre, bo zabijemy, wiecie, rozwalimy te mocniejsze Skibidi Toilet, ale to i tak będzie co chyba dwie sekundy, więc będzie naprawdę słaby. Jak na Tytana Cinemamena, który, którego nie mogę ulepszyć, wiecie, to będzie wielki ból, ale warto go użyć, myślę. Warto będzie go użyć. Tytan drugi też będzie używany, bo powiem wam, że bez sekretnego agenta, bez tych mityków, to bardzo ciężko byłoby, nie ulepszając, przejść nawet pustynię. Naprawdę, ja nie wiem, czy to nawet jest możliwe w ogóle. Zaraz się przekonamy. Jeżeli teraz przegram, no to albo ja coś źle robię, albo po prostu to jest niemalże niewykonalne i wiecie, o co chodzi. No, no lipa, co nie? Także ja postawię tutaj z przodu to wszystko, bo chciałbym, żeby od razu biły te Skibidi Toilet, żebym ja tego autoskipa dawał, bo też problemem są te lagi i wiecie, o co chodzi. To mega tak troszkę, to, to niefajne to jest, wiadomo. Także tak, tutaj w tym momencie po prostu dajemy sobie te speakery. Speakery powinny oddawać, bo one fajnie sobie biją A O E i razem mają tutaj sto obrażeń. Wiecie, to całkiem spoko to wygląda. Zobaczymy, jak będzie dalej oczywiście. Mamy tego sekretnego agenta, jakby coś to go odpalę, bo tym razem wtedy go nie odpaliłem, ale teraz na pewno go odpalę. I teraz tak, mamy ten kamera Spider. Ja bym teraz zbierał, wiecie, bym skipował i zbierał na tego pierwszego tytana, a później kupił tego tytana i sekretnego trzymał, jakby coś się działo. Może przejdziemy. Postaram się, widzowie, naprawdę się postaram bardzo tutaj ładnie to przejść. No ale kto wie, no bez ulepszania, wiadomo, jednostki bez ulepszania to tak jakby, to jest mega dziwne, no bo wiecie, to, to nie możecie ulepszać, to jest, no, ten challenge jest chory taki, naprawdę, jest dobry, bo wiecie, bez ulepszania i tak sobie myślicie, no chciałoby się ulepszyć, nie, tak sześćset dolarków na przykład, chociaż na drugi poziom, nie, no, <laughs> może zrobimy challenge tylko drugi level, nie wiem, ale na razie tylko pierwszy, widzowie, i to jest naprawdę, no przepotężne, przepotężne wyzwanie, które tutaj dostałem, nie powiem, że nie. Będę musiał go postawić jakoś tutaj, chyba myślę, że tutaj będzie ok.
Albo nawet tutaj, żeby więcej, tak, żeby zasięg był większy, wiadomka. Także stawiamy go tutaj, już lecą Spider Toilet i to już zaczyna być problematyczne, to na pewno. Kaska nam się zbiera, więc nie jest źle. Zaraz sobie postawimy tego tytana. Tak naprawdę teraz o wiele szybciej wave'y przechodzę, co nie? Bo wiecie, nie czekam tam gdzieś na końcu na nie, na te spiderki, na te toalety, tylko sobie tutaj rozwalam na samym wstępie. I myślę, że to będzie dobry pomysł, bo zawsze będę miał czas na to, żeby przestawić jednostki tam dalej i wtedy one po prostu, wiecie, ej, jak one tutaj chodzą, to nie mogę postawić wtedy, ale lipa, naprawdę, słabe to jest. Jak będą z przodu, to będę więcej, wiecie, szybciej mógł to popostawić. Popostawić? Co ja gadam w ogóle? Dobra, mamy tutaj Tytana, stawiamy go pierwszego, jednak postawimy go tutaj. Jeden small toilet uciekł, ale wiecie co? Nie uciekniesz, gościu, nie ma szans. Dobra, do widzenia. Na razie ten będzie sobie tutaj chodził, ten kamera spider i tak to zrobimy. Myślę, że kolejny kamera spider będzie też tutaj, żeby dodatkowo wspomóc nasze jednostki. No i mamy wave dziesiąty. Teraz bym troszkę się uspokoił. Dobra, mamy to, zesmażeni. I teraz tak, kolejny speaker nawet bym dał, bo one biją A O E, czyli wiecie, wszystko biją naraz, wszystko naraz i to jest bardzo, bardzo pomocne. I teraz lecą kolejne toalety, ich tutaj bardzo dużo się pojawi. Myślę, że Tytan Cinema Man, który by ich tutaj zdzielał plackiem, by ich walił po prostu ze slapa na łeb, no to by bardzo był przydatny, nie? Ten Tytan mógłby stać tutaj, mógłby też stać tutaj w sumie, bo wtedy mielibyśmy do, dużo tutaj miejsca. Tylko czy ja go postawię, bo tutaj widzę, że chyba kamera jest. Ja tu kamera Spidera dałem, prawda? To mogę go dać w sumie tutaj. O, tutaj, tu będzie mocne. Ej, tu będzie dobre. Bo tutaj mamy dużo miejsca, wiecie, tutaj cała linia, tutaj i tutaj. To on troszkę zdąży im troszkę przywalić, nie? W tym czasie, także mi się to podoba. To będzie okej. Sądzę, że to będzie dobry pomysł. Tutaj kamera Spider sobie poradzi, więc na luzie, bo mm, z drugiej strony mógłbym dać tutaj oczywiście na początku, ale nie wiem, czy to będzie taki super pomysł. Na pewno mógłby być, na pewno może być to też dobre, bo wiecie, ze względu na to, że jak dam tutaj na początku i dam na strongest, żeby on bił te najmocniejsze, to patrzcie, on będzie je bił rzeczywiście, więc na początku też go dajmy. Okej, sądzę, że to będzie dobry pomysł. Na początku też go możemy dać. I teraz tutaj, widzowie, uuu, tu leci ziomeczek, patrzcie, jaki spider, cwaniaczek, ale dojedziemy go chyba, prawda? Dobra, dojechany. I teraz kolejnego tytana by się przydało tego ziomka, bo no widzicie, tutaj mamy mały problem. Znowu się tworzy problem. I teraz tak, jakbym dał go tutaj, to by też było nieźle, ale widzę, że ten spider sobie poradzi. To lepiej dajmy go tutaj, niech on strzela od razu. Tylko ten spider tutaj mi przeszkadza, miejsca nie mam, ale dobra. Jest okej, mamy, słuchajcie, tu dwieście, tu dwieście, tu dwa tysiące obrażeń. Oczywiście Tytan Cinema Man bije tych najmocniejszych, na przykład, o, Large Toilet będzie i on go walnie, nie? I to jest bardzo przydatne, dlatego Tytan Cinema Man jest dobrym wyborem na taki challenge i właśnie dlatego sobie zmieniłem moją decyzję. Ogólnie Secret Agent jest taki, że jak sobie go postawicie, to on ma tam minutę cooldownu, więc za minutę i tak by się znowu odpalił, więc niby nie trzeba go usuwać, ale wiadomo, każdy każdy korzysta z niego tak, że mm, usuwa go i daje, żeby sto tysięcy uderzył i tak cały czas go usuwa, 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 bo można mieć tylko jednego, więc usuwanie i dopiero wiecie, i dopiero tam e, coś dalej. Dobra, kolejny tytan. Wydaje mi się, że jak tytanów będziemy mieli, to jakoś to pójdzie, nie? No nie wiem, czy na pewno, ale na pewno będziemy mieli większą szansę, to wiadomo. Teraz tak, kolejny tytan Cinemaman, żeby zdzielał tutaj po głowie. Czy ja będę w stanie go postawić? Tak, będę. Dobra. A, no te kamery tu podchodzą, dobra, mamy to, co prawda troszkę mały zasięg przez to, bo wychodzi, ale nie, on tutaj łapie na początku, okej, no to dajemy ich na strongest i w tym momencie te tutaj sobie biją, skipujemy wave'a, żeby też nie było za łatwo i tym razem, widzowie, idzie nam lepiej i to mi się podoba, patrzcie, yy, dla tych, którzy nie wiedzą, jak działa agent, po prostu go stawiacie i on wtedy wybucha jakąś toaletę, boom! <laughs> Także on ma sto tysięcy obrażeń, osiem zasięgu bardzo mało i sześćdziesiąt cooldownu, czyli za minutę on znowu uderzy. Wiadomo, jak go sobie ulepszymy, to będzie miał tam z pół minuty chyba, coś takiego, nie używałem go nigdy, ale ogólnie teraz mi się przyda, bo sto tysięcy obrażeń to jest dużo, jeszcze dwieście tysięcy obrażeń ma chyba na full ulepszeniu, albo jeszcze więcej, także te setki tysięcy obrażeń naprawdę są przydatne od tego ziomka. I teraz tak, jakbym postawił tutaj kameramena, gdzie bym go postawił, widzowie? Jak ja bym to zrobił? No właśnie, to jest pytanie. Dobra, tu kolejnego damy. Okej, mamy to, bo musimy dostawiać, bo zaraz będzie naprawdę dużo tych toalet. Patrzcie, co się dzieje, jak one jeżdżą do tyłu i do przodu. Co to jest? Halo. Jak się, z-, <laughs> jak się zbugowały. Dobra, Tytan Cinemaman troszkę mu tu przywalił. I teraz tak, widzowie, mamy tego agenta, patrzcie to. Walimy w tym momencie w boss toilet. I nie ma go, proste. Także dajemy autoskipa, moim zdaniem. O nie, Vacuum jeszcze leci. Dobra, to patrzcie, stawiamy Secret Agent i pyk, i zrobiony. Widzicie to? Agent naprawdę ratuje, ratuje. Agent to jest najlepsza jednostka, jeżeli chodzi o granie właśnie pod... Dajmy sobie tu jeszcze Tytana z tyłu, bo widzę, że przechodzą. A ja im, widzowie, nie pozwolę przejść, bo nie wolno. Jeżeli chodzi właśnie o granie pod nieulepszanie jednostek, to <laughs> Secret Agent jest po prostu szalony, jest mega dobry, naprawdę super sprawa. sprawa. I teraz tak, kolejny kamera Spider, tu też kolejny, jeszcze jeden, a już mam za dużo tych. Okej, dobra, to teraz tak, usuwamy jednego Speaker Spidera i robimy jeszcze jednego Cinemamana moim zdaniem, chyba że nie będzie miejsca. Czekajcie, gdzieś go tu wepchnę, na pewno, na pewno go wepchnę, dobra? I teraz na Strongest i on będzie bił bardzo dużo. I tak, mamy trzech mm, tytanów, ym, Cinemamenów, trzech, czterech, pięciu kameramenów, do tego kamera Spider, no i w sumie tyle, jeden speaker, tak? Tak, na ten moment tak. Więc agenta używamy, wiadomo, w najgorszym momencie, no ale póki co widzę, że te momenty idą naprawdę dobrze, w sensie momenty idą dobrze, wiecie, o co chodzi, jest okej. Dobra. I tak, mamy boss toaleciarza i Cinemameni go obili, naprawdę mocno go obili, także widzicie, to naprawdę działa, to jest super, super pomysł z tym Cinemamanem. Tak mi to wpadło, wiecie, na drugie podejście tak mi to wpadło, mówię, ej, no przecież to by było idealne, nie? No i rzeczywiście jest idealne. Możemy dać go tutaj jeszcze, kolejnego tytana i jakby było źle, a widzę, że już się robi źle, to możemy zawsze agenta dostawić i on tutaj rozwali kogoś. Dobra, raczej, aby rozwalili te małe, nie? To jest najważniejsze. Ja sobie poradzę z tym boss toaleciarzem, tylko tutaj nie mogę dać agenta, bo to będzie, wiecie, no on może uderzyć w jakiegoś małego tego toaleciarza i po prostu stracę ten moment, co nie? Także tutaj muszę idealnie dać tak, żeby on miał zasięg tylko w tego boss toaleciarza. I pyk, dobra, porobiony.
I teraz tak, tutaj mamy lagi. Z tego względu, że dużo jest skibidi na mapie. Ja spróbuję to ogarnąć, dam wam znać, czy przejdę to, czy nie, bo widzę, że możemy mieć problem. Dobra, widzowie, pokonały mnie Assassin Toilet. Ogólnie dałoby się to przejść, ale wyzwanie jest bardzo trudne. <laughs> Dzięki za obejrzenie w każdym razie, fajnie się bawiłem. Możemy to powtórzyć nieco inaczej, na nieco innych zasadach, ale jak widzicie, mm, dałoby się, dałoby się pustynię przejść. Myślę, że te dziesięć bym dał radę. O, siema, Nubek Merez, patrzcie jaki nubek. Aż mnie zmieniło w nubka przez to, za to, że przegrałem. Co się dzieje w ogóle? Widzowie, za trzy godziny dwadzieścia trzy minuty pięćdziesiąt jeden sekund będziemy mieli update'ik, ja oczywiście będę nagrywał, także zapraszam na kanał, łapkujcie, subujcie koniecznie i bądźcie na kanale, bo dzisiaj będzie naprawdę dużo filmów. Także dzięki za obejrzenie, już, już w sumie jest dużo, dzięki za obejrzenie, siema.